Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział 12. Podsumowanie i plan działania. 12.3 Motywacja i wytrwałość klucz do sukcesu. Zagadnienia. 1 marca 2012 roku znalezienie wewnętrznej motywacji. 2 marca 2012 roku systematyczność i regularność. 3 marca 2012 roku zarządzanie emocjami. 4 marca 2012 roku inspiracja i wsparcie. 5 marca 2012 roku techniki motywacyjne. 6 marca 2012 roku utrzymywanie równowagi. 7 marca 2012 roku dostosowywanie się do zmian. 8 marca 2012 roku podsumowanie. Motywacja i wytrwałość są fundamentalnymi elementami, które wpływają na sukces każdego streamera na Twitchu. W świecie streamingu, gdzie konkurencja jest ogromna, a sukces często nie przychodzi z dnia na dzień, utrzymanie wysokiego poziomu motywacji oraz wytrwałość w dążeniu do celu są niezbędne. Poniżej przedstawiamy kilka kluczowych aspektów związanych z motywacją i wytrwałością, które pomogą osiągnąć sukces na tej platformie. Definiowanie pasji. Ważne jest, aby streamerzy zastanowili się, co ich naprawdę pasjonuje. Jeśli transmisje opierają się na grze, którą się uwielbia, łatwiej jest utrzymać motywację nawet w trudnych momentach. Pasja do gier i interakcji z widzami sprawia, że streaming staje się przyjemnością, a nie tylko obowiązkiem. Ustalanie celów osobistych, wyznaczanie celów, które są osobiste i emocjonalnie ważne, może być silnym motywatorem. Cele mogą obejmować np. zdobycie określonej liczby widzów, osiągnięcie statusu partnera Twitcha czy zorganizowanie charytatywnej transmisji. Harmonogram transmisji. Ustalenie regularnego harmonogramu transmisji jest kluczowe dla utrzymania motywacji. Regularność pozwala widzom zaplanować oglądanie i tworzy poczucie zobowiązania do transmitowania w określonych dniach i godzinach. Taka systematyczność może być bardzo motywująca. Drobne kroki, dzieląc większe cele na mniejsze, łatwiejsze do osiągnięcia zadania, można łatwiej dostrzegać postępy. Każde małe osiągnięcie, takie jak zdobycie nowych subskrybentów czy pozytywna interakcja z widzami, motywuje do dalszej pracy. Radzenie sobie z porażkami. Streaming to nie tylko sukcesy, ale także porażki. Ważne jest, aby nauczyć się radzić sobie z negatywnymi komentarzami, niewystarczającą liczbą widzów czy niepowodzeniami. Warto pamiętać, że każdy streamer ma gorsze dni i że takie sytuacje są naturalne. Celebracja sukcesów. Ważne jest, aby celebrować nawet małe sukcesy. To może być osiągnięcie nowej liczby subskrybentów, pozytywne komentarze od widzów czy uznanie od innych twórców. Celebracja tych momentów pomaga wzmocnić motywację. Śledzenie innych streamerów, obserwowanie, jak inni streamerzy odnoszą sukces, może być ogromnym źródłem inspiracji. Warto szukać inspirujących historii i technik od twórców, którzy osiągnęli sukces, oraz analizować ich strategie. Budowanie społeczności, angażowanie się w społeczności streamerów oraz tworzenie relacji z innymi twórcami może być motywujące. Wspólna wymiana doświadczeń oraz wzajemne wsparcie pomagają w utrzymaniu wysokiego poziomu motywacji i wytrwałości.
Wizualizacja celów. Tworzenie wizualizacji celów, takich jak plakaty czy notatki z przypomnieniami o marzeniach, może pomóc w ich urzeczywistnieniu. Wizualizacja może przypominać o długoterminowych celach, nawet w trudnych momentach. Dziennik sukcesów. Prowadzenie dziennika, w którym zapisywane są osiągnięcia, pozytywne komentarze czy wspomnienia z transmisji, pozwala na powracanie do tych momentów, gdy motywacja spada. To przypomnienie o drodze, jaką się przeszło, może być bardzo inspirujące. Dbaj o siebie. Streaming może być wymagający, dlatego ważne jest, aby dbać o zdrowie fizyczne i psychiczne. Regularny relaks, czas na odpoczynek i dbanie o swoje zainteresowania poza streamingiem pomagają uniknąć wypalenia. Unikanie porównań, porównywanie się z innymi streamerami, zwłaszcza tymi, którzy osiągnęli sukces szybciej, może prowadzić do frustracji. Ważne jest, aby skupić się na własnym rozwoju i postępach, a nie na wynikach innych. Elastyczność. Rynek streamingu i oczekiwania widzów mogą się zmieniać. Ważne jest, aby być elastycznym i gotowym na adaptację w miarę potrzeb. Może to obejmować zmiany w formacie transmisji, grze czy nawet podejściu do interakcji z widzami. Ciągła nauka. Świat technologii i gier zmienia się nieustannie, więc warto inwestować czas w rozwijanie umiejętności oraz zdobywanie wiedzy na temat nowych narzędzi, gier czy strategii marketingowych. Uczestnictwo w szkoleniach, warsztatach czy webinariach może przynieść wiele korzyści. Motywacja i wytrwałość to kluczowe elementy sukcesu na Twitchu. Odkrycie własnych pasji, ustalenie realistycznych celów, systematyczność oraz zarządzanie emocjami to fundamenty, na których można budować udany kanał. Inspirowanie się innymi, tworzenie wspierającej społeczności oraz dbanie o równowagę życiową pomagają utrzymać wysoki poziom motywacji w długotrwałej perspektywie. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział 12. Podsumowanie i plan działania. 12.3 Motywacja i wytrwałość klucz do sukcesu.